Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny grudniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Kiedy myślę sobie o moich ulubionych epokach historycznych, to na myśl przychodzą mi trzy. Oświecenie wraz z osiemnastym wiekiem, czas Cesarstwa Rzymskiego za panowania Juliusza Cezara i krucjaty do Ziemi Świętej w średniowieczu. I dzisiaj będzie właśnie o krucjatach, a dokładnie o trzeciej wyprawie krzyżowej. Razem z wydawnictwem Uroboros i grupą wydawniczą Foksal zabierzemy Was do Ziemi Świętej czasów Saladyna i Baliana z Ibelinu. Zapraszam na doskonałą, epicką trylogię Marcina Mortki, czyli Miecz i kwiaty. Rok tysiąc sto osiemdziesiąty siódmy, miasto Tyr na Ziemi Świętej w tak zwanym Outremer. Gwar, szaleństwo barw i kolorów, kulturalno-religijny tygiel i nasz bohater Gaston de Bedeau. Owładnięty potrzebą pokuty, od razu wpada w wir szalonych intryg i wkrótce przekonuje się, że Ziemia Święta wcale, a wcale taka święta nie jest. Knowania templariuszy i szpitalników, zaginięcie jego legendarnego brata rycerza zakonu, przygotowania do kolejnej wojny z Saladynem, a do tego piękne kobiety, które tutaj mają o wiele więcej wolności niż na zachodzie i nie boją się babrać w brudnej męskiej polityce. Czy niedoświadczony Gaston pokona w tej krainie demony przeszłości i odnajdzie swoje przeznaczenie? Trylogia Miecz i kwiaty Marcina Mortki to opasła, grubaśna przygoda na miarę Trzech Muszkieterów, a nawet bardziej. Prawdziwa historia. Czas krucjat i wypraw krzyżowych jest tak fascynujący i pełen idealnych motywów, że wystarczy całą fikcję oprzeć dokładnie na prawdziwej historii i wyjdzie z tego idealne tło. Bohaterowie. Niezwykłe, wręcz filmowe postacie historyczne, jak chociażby wszechwładny Saladyn ze swoją gigantyczną armią u boku, czy chociażby bogobojny, szlachetny Balian z Ibelinu, mieszają się tutaj z postaciami fikcyjnymi, niemniej równie fascynującymi. Wschód i zachód. W tle ifrity na ścianach namiotów, diabeł wewnątrz duszy i sekretów moc. Tutaj wschód spotyka zachód. Mamy religię, wierzenia, legendy, totalną mieszankę, absolutny kogel-mogel mistycyzmu i duchowości. Plastyczne opisy chociażby atmosfery miasta Tyr albo tego rozemocjonowanego napięcia panującego przed bitwą, tak zakończonego, rozładowanego urwaniem chmury, dawały takie złudne napięcie czytelnikowi, że jesteśmy tam razem ze wszystkimi. Podczas lektury czuć jest wręcz te zapachy przypraw, potu, rozgrzanego metalu, widać tę feerię barw i błyski złota. Świat miecza i kwiatów autentycznie ożywa i hipnotyzuje na kartach tej trylogii. Oczywiście nie można tutaj uciec też od tego swoistego poczucia tragizmu, takiego bezsensu, które towarzyszyło krucjatom i wyprawom krzyżowym. Gdzie ta najważniejsza idea gdzieś uleciała, A zostało ze strony armii Saladyna powiedzenie Inshallah, czyli jeśli Bóg pozwoli, a ze strony obrońców Jerozolimy Deus Vult, niechlubne Deus Vult, czyli Bóg tak chciał. Krucjaty w oczach Marcina Mortki i jego bohaterów naznaczone są już tym piętnem przyszłości, jakby z góry skazane na porażkę, niosące dylematy nie epoki krzyżowców, ale nasze współczesne. Ten tragizm i ta skaza nieco odbiera tej historii rozmachu, ale w sumie w tej historii tego rozmachu jest na tyle dużo, tej niesamowitej historii Ziemi Świętej wyzutej co nieco z, ze swojej świętości, że w sumie a niech nosi tę skazę, a co mi tam? Miecz i kwiaty to niesamowita opowieść, to jest cudowna, wspaniała przygoda i teraz jest dostępna w jednym grubaśnym tomie. Jak dla mnie jest to cudo idealne na prezent dla wszystkich miłośników powieści historycznych, awanturniczych, przygodowych, łączących wszystkie te trzy cechy, takich jak chociażby Trzej Muszkieterowie, którym moim zdaniem ta trylogia spokojnie dorównuje. Polecam, kochani, z całego serducha. Kochani, a teraz najlepsze, dlatego że wydawnictwo Uroboros przygotowało dla Was aż trzy egzemplarze tej grubaśnej, cudownej trylogii. A pytanie konkursowe brzmi, która epoka historyczna, który okres w historii, który czas w historii zrobił na Was największe wrażenie i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod tym filmikiem i tym razem, kochani, ten konkurs trwa już do końca roku, a ja w styczniu wybiorę trzy najciekawsze odpowiedzi. I to wszystko na dziś. Za tę wspaniałą, cudowną przygodę na wyprawie krzyżowej, trzeciej wyprawie krzyżowej raz jeszcze dziękuję wydawnictwu Uroboros i grupie wydawniczej Foksal. A Wy, kochani, pamiętajcie koniecznie, żeby zajrzeć jeszcze dzisiaj na bloga i odwiedzajcie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie dać łapek w górę. Subskrybujcie oczywiście kanał, jeśli jesteście tu nowi, albo jeszcze zapomnieliście to zrobić, subskrybujcie, bo warto. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!